Panie profesor, zwracam się do nauczycielek szanownych i szacownych tej szkoły i wy młodzi. Sprawa w zasadzie jest znana chyba, przynajmniej w tej szkole, bo konkurs, o którym pani dyrektor wspomniała, o takim dość charakterystycznym tytule, który ma w sobie cytat: by czas nie zaćmił i nie pamięć. W ostatnim wydaniu, to był trzeci konkurs, został poszerzony o obławę augustowską. I pełny tytuł tego konkursu w związku z tym obecnie brzmi tak: by czas nie zaćmił i nie pamięć w poszukiwaniu prawdy o Katyniu, Smoleńsku i obławie augustowskiej. Za inspirację, aby dołączyć ten trzeci, ważny niezwykle dla naszego regionu i dla, dla całej Polski, dla Polaków, dla polskiego narodu, ten człon obławy augustowskiej, dziękuję serdecznie czcigodnemu księdzu prałatowi, bo to ksiądz prałat właśnie mi to podpowiedział. Ja sobie wyobrażam tę sprawę tak, że ta największa zbrodnia dokonana w czasie pokoju po drugiej wojnie światowej znajdzie wyraz w szkolnych podręcznikach jako treść obligatoryjna nauczania, tak żeby była, stała się częścią świadomości narodowej Polaków. Nie regionu, tylko Polaków. Wszystkich, w całej Polsce. Jedna z uczennic, uczestniczek, nie pamiętam z której szkoły, ale gdzieś z naszego, z naszego województwa, no bo innych nie było osób, prawda? Powiedziała tak, dziękując mi za ten konkurs, że panie pośle, powiedziała, dziękuję, że pan ten konkurs zorganizował, bo dzięki temu ja się dowiedziałam, że, jest, że była obława augustowska. Ja i moja rodzina. Bo nie wiedzieliśmy tego.
Się, że tu mieszkam, bo miałam klucz i otworzyłam drzwi. Porozmawiał i poszedł. Sąsiadka ocaliła mnie przed niebezpieczeństwem i była jako świadek. Gdyby nie ona, prawdopodobnie zostałabym zgwałcona, a może nawet zabita. Pamiętam, że ludzi było bardzo mało wówczas, gdy była obława.
Uczniowie naszej szkoły licznie wzięli udział w konkursie. Wspomniana koleżanka Karolina zajęła drugie miejsce, a dziesięcioro uczniów otrzymało wyróżnienia. Dodatkową i niespodziewaną nagrodą był wyjazd czterech uczennic do Parlamentu Europejskiego w Brukseli.
Moja mama, o której, o której wam wspomniałem, od początku była bardzo dzielną i poszukiwała moją rodzinę, i ojca, i siostry, i również tego chłopaka narzeczonego mojej siostry starszej. Pisała do Stalina, bezpośrednio do kancelarii Stalina i wyobraźcie sobie, w niedługim czasie przyszła informacja z kancelarii Stalina, że poszukiwali, przeanalizowali tę sprawę, ale na terenie Związku Sowieckiego takich osób nie ma.